Sankcja kredytu darmowego jest zapisem, który umożliwia kredytobiorcom odzyskanie wszystkich opłat, odsetek oraz prowizji nałożonych przez bank pod warunkiem odnalezienia w umowie błędów lub niedopatrzeń ze strony banku. Zasady, których muszą trzymać się banki przy sporządzeniu umowy kredytowej, są ściśle określone i zawarte w ustawie o kredycie konsumenckim. To również w tym akcie prawnym ustalono zapis o sankcji kredytu darmowego. Głównym celem wprowadzenia tego prawa było maksymalne ograniczenie występowania błędów w umowach zawieranych z kredytobiorcami. By skorzystać z sankcji darmowego kredytu, należy znaleźć w umowie kredytowej uchybienia względem zasad określonych w ustawie o kredycie konsumenckim. Przykładowym uchybieniem jest na przykład błędne naliczanie kwoty do spłaty czy różnego rodzaju braki informacyjne, jak chociażby brak danych na temat oprocentowania lub ewentualnych dodatkowych opłat. Dodatkowo pożyczka musi spełnić następujące warunki. Po pierwsze, kwota kredytu musi być mniejsza niż 255 550 zł. Po drugie, umowa została podpisana po 17 grudnia 2011 roku, a środków nie przeznaczono na wsparcie działalności gospodarczej. Ponadto kredytobiorca musi być osobą prywatną, a zabezpieczeniem pożyczki nie może być nieruchomość. Dodatkowym warunkiem jest termin ostatniego działania związanego z kredytem, np. spłata, zwrot prowizji. Od tego zdarzenia minęło nie więcej niż rok. Konieczne jest też sporządzenie wniosku, w którym poinformuje się pożyczkodawcę o skorzystaniu z tego prawa. Rzecz jasna, banki najczęściej odrzucają tego typu wnioski, ponieważ chronią swój zarobek. Efektem takiej decyzji jest zazwyczaj skierowanie sprawy na drogę sądową, co oczywiście sprawia, że odzyskanie wpłaconych pieniędzy może być trudne i czasochłonne. Jeśli masz wątpliwości co do skorzystania z sankcji kredytu darmowego, zgłoś się do nas. Po otrzymaniu pełnej umowy kredytowej, raportu BIK i potwierdzenia ostatniego działania na pożyczce, przeanalizujemy Twoją umowę kredytową pod kątem uchybień prawnych całkowicie za darmo. Jeśli kwalifikujesz się do skorzystania z prawa do darmowego kredytu, zaproponujemy Ci umowę cesji wierzytelności. To rozwiązanie ma dwa kluczowe plusy. Po pierwsze, to my bierzemy na siebie całe ryzyko ewentualnej przegranej w sprawie, a Ty możesz być pewny, że nie zwrócimy się o zwrot wypłaconych Ci pieniędzy. Po drugie, tego typu sprawy mogą trwać nawet powyżej roku. Po akceptacji wniosku pieniądze wpłyną na Twoje konto w ciągu 10 dni roboczych. Czy wiesz, że dzięki sankcji kredytu darmowego możesz otrzymać sporą część pieniędzy ze spłaconego już kredytu? Sankcja kredytu darmowego jest zapisem, dzięki któremu każdy kredytobiorca, który spłacił kredyt konsumencki i odnalazł w umowie kredytowej uchybienia względem ustawy o kredycie konsumenckim, Ma prawo odzyskania wszystkich pieniędzy, które wpłacił z wyjątkiem kapitału. Brak informacji o sposobie wypłaty pożyczki, błąd przy oszacowaniu takich wskaźników i czynników jak RRSO, prowizji, odsetek czy oprocentowania to tylko niektóre z niezgodności, które można często znaleźć w przygotowanych przez bank umowach kredytowych. Warto sprawdzić umowę pod tym kątem. Może okazać się, że należą Ci się pieniądze z tytułu sankcji kredytu darmowego.